Witam w kolejnym odcinku programu Czas na Węgiel. Nazywam się Radek Zalewski i jestem konsultantem agronomicznym w firmie eAgronom. Tematem dzisiejszego odcinka będą różnice pomiędzy ekoschematami w ramach programów unijnych oraz programem węglowym eAgronom. Celem programu węglowego eAgronom jest efektywne wprowadzanie węgla organicznego do gleby oraz pomaganie rolnikom w wprowadzaniu dodatkowych praktyk. Celem ekoschematów jest przede wszystkim spełnianie wyznaczanych zasad, wyznaczanych terminów realizacji tych działań. W pierwszej kolejności skupię się tutaj na kwestii międzyplonów w ramach ekoschematów oraz w ramach programu węglowego eAgronom. Jako program węglowy eAgronom zalecamy możliwie efektywne, wczesne wysiewy międzyplonów, efektywną wegetację, zapewnienie dobrej obsady roślin, aby ilości pobieranego dwutlenku węgla i co z tym jest powiązane, wprowadzanego węgla organicznego do gleby było możliwie sprawne. W przypadku ekoschematów międzyplony według rekomendacji mogą być wysiewane stosunkowo późno, ponieważ nawet do końca września, co niestety, ale ogranicza bardzo mocno ich efektywność. Ponadto mogą być mulczowane po piętnastego listopada, więc okres wegetacji takiego międzyplonu jest faktycznie stosunkowo krótki. Mieszane resztki międzyplonu mogą być z glebą po piętnastego lutego. Tak naprawdę, aby połączyć efektywnie uczestnictwo w ekoschematach, w działaniu w ramach programu, w, ra-, w ramach międzyplonów oraz programu węglowego eAgronom, konieczne jest możliwie wczesny wysiew międzyplonów, długa ich wegetacja. Jeśli jest taka potrzeba, oczywiście można je mulczować, ale muszą one pozostać dla spełnienia zasad ekoschematu do piętnastego lutego. Wtedy mo- mogą być te resztki wymieszane z glebą. Drugą istotną różnicą występującą pomiędzy ekoschematami a programem węglowym eAgronom jest kwestia podejścia do uproszczeń uprawowych. Jeśli dane gospodarstwo wprowadza, zaczyna wprowadzać, e, uproszczenia uprawowe, to jest, e, przede wszystkim rozpatrujemy tutaj uprawę bezorkową, całopowierzchniową lub strip-till, e, generuje oczywiście w ramach programu węglowego eAgronom dodatkowe fundusze. W ramach ekoschematów jest możliwość pozyskiwania za te działania czterech punktów. Przypomnę, że na chwilę obecną jeden punkt wyceniany jest na sto złotych.
Ale jeśli na dany ekoschemat będzie więcej chętnych, wówczas ta kwota ulegnie aktualizacji. I tutaj mamy pełną zgodność. Za dodatkowe wprowadzanie pewnych działań w ramach programu węglowego eAgronom można pozyskiwać również fundusze w ramach ekoschematów. Różnica polega na tym, jeśli gospodarstwo idzie krok dalej, jeśli decyduje się na na przykład siew bezpośredni. Dla programu węglowego eAgronom jest to kolejny poziom wyżej tak naprawdę, aby generować jeszcze więcej kredytów węglowych, właśnie funduszy w ramach programu węglowego eAgronom. Niestety w ramach ekoschematów przejście na siew bezpośredni, na uprawę zerową, dyskwalifikuje, jeśli chodzi o generowanie punktów, ponieważ z założenia Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa siew bezpośredni powoduje zwiększone zużycie środków ochrony roślin, co jest jednak kwestią bardziej dyskusyjną. Przy dobrze zaplanowanym zmianowaniu, szerokim zmianowaniu, szerokim wprowadzaniu również międzyplonów można efektywnie wprowadzać uprawę zerową, ale jest to temat bardzo, bardzo złożony. Tematy bardziej szczegółowe, chociażby siewu bezpośredniego, jako propozycję, ponieważ nie jest tak nigdy, że siew bezpośredni, uprawa zerowa będzie działała w każdym gospodarstwie, ale niektóre gospodarstwa naprawdę mogą rozpatrywać to jako dodatkową opcję pewnego dalszego rozwoju. Te tematy poruszamy właśnie w ramach konsultacji w programie węglowym eAgronom, w ramach którego właśnie jesteśmy dostępni. Oczywiście kluczowym elementem są tutaj kwestie finansowe, ponieważ samo uczestnictwo w ekoschematach nie generuje kredytów węglowych, tylko generuje dodatkowe fundusze w ramach funduszy Unii Europejskiej. W programie węglowym eAgronom pozyskiwane kredyty węglowe są przyznawane właśnie w następstwie wprowadzania dodatkowych praktyk. To jest też pewna różnica, jeśli chodzi o samą metodykę rozliczania tych dodatkowych działań, dodatkowych praktyk. W kwestii finansowej ekoschematy umożliwiają generowanie bezpośrednio dodatkowych funduszy, natomiast program węglowy eAgronom umożliwia wygenerowanie kredytów węglowych, które w dalszej kolejności są przeliczane na dodatkowe fundusze. Tak naprawdę jest możliwość realizowania na tych samych polach e, zarówno praktyk w ramach ekoschematów, jak i również w ramach programu węglowego eAgronom, aby pozyskiwać, w zależności od możliwości, e, fundusze z dwóch stron za te same działania. Ale te szczegóły omawiamy już bezpośrednio podczas spotkania konsultacyjnego w ramach programu węglowego eAgronom. Chciałbym również tutaj podkreślić, że jako konsultanci eAgronom w ramach programu węglowego Nie jesteśmy urzędnikami. Rolnicy nie muszą składać żadnych wniosków. Wypełniamy wiele elementów, pozyskujemy te informacje w sposób taki, aby nie dodawać dodatkowych zadań dla gospodarstw, które uczestniczą w programie węglowym. Jesteśmy tak naprawdę po to, aby pomóc i wspólnie wygenerować dodatkowe fundusze. Wspólnie możemy osiągnąć więcej.